Cześć. <clears throat> Nie mogę ci obiecać, że wszystko dobrze się skończy. Jedyne, o czym mogę cię zapewnić, to moja w to wiara i cicha nadzieja, że też mi uwierzysz. Wszyscy pisarze świata, zebrani w jeden niepoliczalny poczet snujących opowieści, patrzyli na dokonujących wygibasów adeptów pisarskiego rzemiosła. Każdy ciekawie zaglądał przez ramię swojemu podopiecznemu. Ci najbardziej znani, popularni martwi pisarze dostawali pod opiekę tych najgorzej rokujących. Zaś ci, którzy byli wybitni, choć niedoceniani, zajmowali się tymi, którzy tylko dorywczo pisywali, ale już ktokolwiek wiedział o ich istnieniu. Oczywiście z czasem zamieniali się podopiecznymi, bo recepcja twórczości zmienia się w czasie. Kolejne pokolenia czytelników i krytyków w niewytłumaczalny sposób odwracało się od mistrzów i zaczynało ubóstwiać przeciętnych wyrobników. Opowieści wciąż znajdowały odbiorców, więc krążyły to tu, to tam, czasem stając się zamkniętą księżniczką w zamku szuflady, innym razem niewybredną bywalczynią nocnych klubów. Masz swoją wersję, którą uważasz za najlepszą i najgorszą, i taką, którą inni za taką uważają. I zdarza się, że to zupełnie nie pokrywa się ze sobą. Idź dalej. Ten moment, kiedy gasisz światło, ten moment, kiedy stawiasz kropkę. Cały przeżyty dzień, cały zapisany rozdział staje się przeszłością. Są w niej wydarzenia i bohaterowie. Pisanie to zdawanie sobie sprawy z przemijania. To niedorzeczna próba zatrzymania czasu. Czasem tylko tła dla myśli i uczuć piszącego. To ciche westchnienie. Hej, jestem tu. Ten, kto czyta te słowa, to wspólnik, który odpowiada: witaj, cieszę się, że jesteś. Przejdźmy się razem i bądźmy tę chwilę razem. Choć ciebie już dawno nie ma, poniosę twój plecak. Teraźniejszość to czas, w którym trwa akcja. Akt, dzianie się, działanie. Ciągłe wybieganie myślą naprzód i patrzenie wstecz to zatrzymanie akcji. Ciągłe wybieganie myślą naprzód i patrzenie wstecz to zatrzymanie akcji. Stwarza pozór ruchu, lecz jest esencją bierności. No dalej, zgaś światło, postaw kropkę, pozwól nadejść przeszłości, by móc dalej żyć. Nic, co nie ma od czego się odbić, nie ma wrażenia życia. <clears throat> Dlatego wysyłamy w przestrzeń nasze najmniejsze cząstki. Jeśli trafimy na puste miejsce, to znaczy, że ta chwila, w której spotykam w tym miejscu drugą cząstkę, jeszcze nie nadeszła. Dziś usłyszałam głos Filipa. Aż coś we mnie zadrżało i usłyszałam rumor. Patrzyłam na niego i wiedziałam, że gdybym go kiedyś spotkała, naprawdę mogłabym się zakochać. Patrzyłam, jaki ma podobny do mojego zadarty nos, Czuję, że nasze losy są w jakiś sposób ze sobą splecione. Nie tylko jako pisarza i czytelniczki. Jeśli uwierzysz w świat stworzony przez pisarza, już w nim jesteś. Lubię wielu pisarzy i niewiele pisarek, tylko kilka nazwisk. Ich umysły, pełne pomysłów i historii, chciały podzielić się zawartością z innymi i zobaczyć, co z tego wyniknie. Niektórzy z całkowitą beztroską upublicznili, co im umysł podpowiedział, między innymi on. Tak naprawdę nie spotkaliśmy się jeszcze, nadal fantazjujemy o sobie i wyobrażamy sobie to spotkanie. Czym jest spotkanie? Czy wirtualnie, czy fizycznie, to obecność w życiu drugiej istoty. Ze spotkania fizycznego wynosimy więcej fizycznych doznań. Lecz jeśli z całą wrażliwością i wiedzą przekażemy w sposób symboliczny, za pomocą słów, obrazów, dźwięków, to jak odczuwamy i rozumiemy świat i napotkamy odbiorcę, który rozkoduje ten przekaz, spotkanie być, może być nawet pełniejsze i bliższe. Skasowane słowa, coś, co musiało być zapisane i wymazane, dziś nie jest aktualne. Historia, echa tego, co było. Tak bardzo chcemy, żeby coś było trwałe, szukamy i znajdujemy tylko rozczarowanie. To słowo więcej mówi o naturze naszych umysłów niż całe tomy zapisanych myśli. Musielibyś, musieliśmy być oczarowani, zaczarowani, omamieni, by móc się rozczarować, odczarować. Ruch od i do. Bieg po okręgu od i do. Gdzieś pomiędzy nimi jest to, o co nam chodzi, ruchliwe i nieuchwytne. Amen.